Cześć, siemaneczko. Dzisiaj właśnie, widzowie, będziemy... <clears throat> Kurde, ale głośno. Dobra. Dzisiaj będziemy robić specjalne rzeczy. Tego muszę sprzedać, bo to mi nie jest potrzebny. Chcę sobie gospodarstwo zresetować. Czyli tak. To sprzedamy. Pójdziemy, widzowie, dalej. Chciałem wam się pochwalić, mam kombajn Annę. To mój pierwszy mod, ludzie. Kombajn Anna, normalnie. Ale ja mało co ten... Na pewno nie możecie się doczekać, jaki ciekawy dzisiaj będzie odcinek. Ja wam powiem. Dzisiaj będziemy sadzić. Zgadnijcie co. Dzisiaj będziemy sadzić buroki. Buroków zasadzimy całe pole. Krowy kupimy. Buroki są potrzebne. Krowy będą jeść. Krowy będą miały co żryć. Dobra. Wiecie co, ja jak wejdę do was dopiero jak kupię wszystko. Dobra, to pa. No i widzowie, właśnie jestem. Jak możecie zauważyć, New Holland jest. Sadzarka do buroków jest. Będziemy sadzić buroki. Jedziemy na największe pole u mnie na gospodarstwie. To jest to. Może to nie jest byk jakiś, ale chcę kupić jeszcze parę pól. Tutaj gdzieś w 19. Słuchajcie. Tak, trzeba rozłożyć, wiecie. Wsadzimy tyle buroków, że matko jedyna. To kurczę, co to? Aha, dobra. Słuchajcie, dzisiaj wrzucę może dwa odcinki, tego wam nie obiecuję, że... Ale może jeszcze z kopania buroków, jak mi się uda. Z kopania buroków może nam się uda coś nagrać. A jak nie, to zobaczymy się w następnym. Wiecie co, wejdziemy do ciągnika. W ciągniku będziemy się czuć tak perfekcyjnie. O, jak realnie. Sadzimy.
Sorry, że tak kiepsko mi idzie, ale nagrywam z telefonu i będę musiał się zaraz obrócić, więc zatrzymam. Zobaczymy się za chwilę. Widzicie, ja jestem już przy ciągniku. O kurczę, czekaj. O, jestem. O nie, odpiąłem sobie. O nie, co ja zrobiłem? Ha, no tak, bo jak odpiąłem, to nie spuściłem tych całych, jak to się na to mówi, lejków. Lejków, jak to zwał, tak zwał. Dajcie, przejedziemy do Reala. O, to jest superask. Wiecie co, całego pola buroków nie obsieję, ponieważ sorry, że mówię tak, ogólnie powinno się mówić buraki, ale ja już się przyzwyczaiłem do buroków, więc ja już tak mówię już od roku prawie, więc normalne. Buraki sadzę. No i widzicie, dzisiaj tak. O, dawaj, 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 dojedź, dojedź. Zrobimy tak. Zasiejemy tak. Będzie tak, połowę buroków i połowę pszenicy. Albo wiecie co? Dobra. Co, bo <clears throat> miałem całe siać, ale za niedługo mam lekcję, bo to w takiej przerwie takiej dosłownie krótkiej sieję. No dobra, no to trzymajcie się, pa!